Siemanko! Witam was po bardzo długiej przerwie, chyba miesięcznej, jak patrzyłem na ostatni odcinek. Więc wynagrodzę wam to spokojnie. Będzie bardzo dużo odcinków teraz. No, nie aż tak bardzo. Trochę postaram się nadrobić straty. No i tak. Kilka live'ów zrobię nawet. Zapraszam was na twitch.tv/kasper04094. Tak, i planuję nową serię na takim jednym serwerze. Albo zrobię jakąś serię na modach. Ale mam plan zrobić jakąś taką serię, gdzie na pewno jednego widza to ja na nią na pewno zaproszę. Więc tak. Więc no, to jest taki odcinek wynagradzający. Czekajcie, cięcie. Dobra, już jestem, sorry, bo mama mi wbiła do pokoju. Więc no, wynagrodzę wam to. Muzyczka nie leci w tle. Dobra, i tak. No i wam to na pewno wynagrodzę i na pewno jakiegoś jednego widza wezmę. Z nim będę nagrywał. Albo pod tym filmem, albo nie. Pod filmem, który będzie następny. Oto pod tym filmem piszecie: ja chcę z tobą nagrywać i ja wylosuję po prostu jednego. Tak można zrobić. Dobra, więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cześć!